Niby.
No nie, wzięli mi Hana Solo.
Dobra, to hello there, y, witamy bardzo serdecznie.
O Jezu!
Dzień dobry wieczór.
Nie wybrałem bohatera.
No i dzisiaj sobie zagramy w trójkę.
Masz randoma.
Dzisiaj sobie zagramy w trójkę na bohaterach i zboczeńcach. <laughs> I złoczyńcach. Y, przepraszam bardzo. <laughs> Y, no oczywiście.
A, oczywiście. Dzień dobry.
Tak. Jest y, Paszczak i, i Szczufil.
Tak, witamy, dzień dobry, dobry wieczór.
Szczufil, dzień dobry, witam.
Dobra, i...
Można tak rzec.
Czemu mi wzięło Łukiego?
Ja cię podwójnie <laughs> słyszę znowu. Dobra, nie? Podwójnie. Dobra. Uwaga, uwaga, bo będzie wyrzucanie, będzie wyrzucanie e, typa.
O, zabiłem.
Dobra, dos, e, uwaga, bo hrabia Duku może ci przygrzmocić e, w łeb.
Hrabia Duku nie żyje.
Wiem, <laughs> ale wcześniej. On ma... Dlaczego?
Grievous plecy.
Strzelam prosto, a, a, a gościu mi... Uwaga, uwaga! Uwaga, bo y, Aiden wersja. I cyk, leci. Ja mam też... Ja mam też jakby takie lagi troszkę.
Pomagam ci, Rey. Żyj.
Dobra.
Dzięki, mordo.
A jak poleciał.
Ale leci! Jak leja w ósemce.
Dobra, nie żyje.
Ej, dlaczego nie mogłem go...
Ej, fajny ten Chewbacca.
Uwaga, uwaga na hrabiego y, Sudoku. Dobra. Y...
Sudoku nie żyje.
Uwaga, y, Aiden Versio, Aiden Versio, ona lubi y, prać tymi kulkami swoimi.
Jest ich dużo.
Ona lubi swoje kulki prać, wiesz, prać kulki. Haha, ale zrobiłem, ale robimy im o, oro.
Na razie to mnie zabili.
Ale im robimy jesień średniowiecza, panowie. E, totalnie deklasacja. Ojej, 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 oj, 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 oj. Mam mało H P, mało H P. Ja potrzebuję H P.
Aj, nie żyje.
Oj, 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 oj. Dobra. <laughs> O nie, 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 nie.
Dobra, pora na mistrza Kenobiego.
Ej, ej, wuder, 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 wuder mnie chce dusić. Chce mnie udusić. Dobra. <laughs> Kurde, no nie! Ej, mi tak y, uciekł y, z pola, z pola uderzenia. <laughs> Z pola uderzenia. Go y, barkiem ściany.
Ej, wezmę sobie Lando.
Dobra, uwaga, uwaga, bo napieprzają jednego typa.
Rey Skywalker, kaj jesteś?
Ej, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, bo jest Aiden Versio i hrabia Sudoku. Dobra, już nie ma. Prałem go w mordę. Ojej, ej. Ej, Wudera, Wudera mi proś, Wudera mi weźcie z mordy, bo on mnie może... O.
Smoke. Jak w C S-ie.
Ty... E...
Uwaga, y, gr Grievous. Zgrywus. Ty. <laughs> Ale cygany.
Macie smoka.
Dobra. W ogóle ja ten, nie? Oglądałem Kenobiego, nie? No i, no i tam, tam jest y, scena z Leją.
Mhm.
I, i Bail Organa mówi...
Pomocy, biją mnie, a!
I Bail Organa mówi jej, jesteś Organą w całej y, swojej y, postaci. <laughs> O kurde, ale ja ich tutaj
Okej.
Wspaniale.
ten, ja ich sam muszę ten, dlaczego tu nikogo nie ma?
No, no, ale no bo ty jest, nas kierujesz, no. O to chodzi.
Dlaczego tutaj nikogo nie ma? Ej, dlaczego?
Pomocy.
Dlatego z tobą gramy, bo ostatnio nie mogliśmy wygrać, więc wzięliśmy ciebie, żebyś nas pokierował.
Bo... Ale wiecie, że, że Han Solo potrzebuje wsparcia mieczy.
No nie, jest solo.
Ale potrzebuje
Nie potrzebuję wsparcia.
To wezmę Chewbaccę.
wsparcia mieczy, potrzebuje.
Chewbacca ci pomoże.
Je, jeśli się rzuca na niego trzech y, ludzi z mieczem.
Ja też może wezmę kogoś innego, może Leję wezmę, postrzelam w nich.
Ty. Y, Wuder jest y, pijany, dobra.
Nie żyje.
Wuder stary pijany. Nie?
Dobra, wziąłem Leję.
Dobra. Załatwiony. A jestem Han Solo, idę na solo, idę na solo. Dawać, dawać.
No potrzebnie, zero modyku, bez sensu.
No i Leja... Leja nie żyje.
No ja nie żyję, biorę Rey znowu.
Dobra, lecę! O nie! Lecę za tym. Y... O, ła, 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 ła. Dostaję obrażenia, potworne obrażenia. Ja jeszcze takie mam e, lekkie lagi, ale to chyba spowodowane jest nagry...
No i porobiliśmy teraz pięknie.
nagrywaniem.
No może. Wymaga poświęceń, co?
<laughs>
Nice.
Ja jestem Han Solo.
Wuder.
Ty tam.
A ja jestem twoim Chewbaccą.
Właśnie, dywan, y, dywan jesteś, dywan moim dywanem. <laughs>
Sam że się... <laughs> Zaraz ty będziesz moim. O, ale porobiliśmy Grievousa.
Będziesz... Albo jesteś cyganem, albo jesteś dywanem, nie? <laughs> To tak wiesz.
A.
Han Solo jest cyganem, a ty jesteś moim dywanem. I będę sprzedawał ciebie na, na targu. O ty.
A cygańskie mokasyny.
<laughs> Dobra, ej, ale my robimy im jesień średniowiecza. Ale tylko szkoda, że nie mamy jeszcze e, czwartego osobnika e, w tym. E,
Może będziemy
I ciężko znaleźć, jak nikt w
Wader, e, Wader
mieć.
tą grę nie gra.
opada, Wader opada.
Znaczy, jakbym...
Kurde.
Mógłbym w sumie kolegę jednego ogarnąć.
Ej, dlaczego mi nie pomagacie z Wuderem?
O, to może na przyszłość sobie pomyślimy.
Właśnie trzeba Wudera odciągać od, Han od Hana Solo. To jest bardziej...
A my Aiden wersję ogarnęliśmy, mordo.
A jeden wersja to ja mogę ogarnąć, wy sobie możecie ogarnąć Wudera.
Ja teraz ginę.
Macie do tego środki i możliwości.
I też możesz, jakbyś się postarał.
Grievous idzie.
<laughs> Na low H P
Dobra, elegancko.
Grievous nie żyje.
Porobieni.
S G G.
Tak.
S G G. <laughs> Nie no, żartuję.
Widzicie, pierwsze miejsce udało się, udało się zrobić. Także elegancko, nie? I kto jest? Kto jest na czele?
Kto jest drugi? Kto jest drugi?
Cy cygan.
Najlepsza osoba.
<laughs> Cygan i złomiarka. No. Cygan i złomiarka.
Cygan i słomiarka.
<laughs>
Słomiarz.
Dobra, to co teraz idziemy grać?
Także dziękuję po prostu za uwagę i do usłyszenia. Elo.
Był.